Witam Cię. Właśnie stworzyliśmy taki holder Limited Edition. Ten holder jest stworzony ze 100% naturalnej kawy, a także dodany jest marmur. Są dwie opcje do wyboru. Pierwsza opcja to jest taki czarny marmur i druga opcja to jest biały taki marmur. Ten holder jest stworzony dla 4 pary nożyczek, a także do trzymania grzebienia. To jest holder na magnesach i zawsze pomoże Ci w Twojej pracy. Jeżeli chcesz mieć dodatkowe logo albo nazwisko, napiszemy tutaj na tych holderach. Wejdź na stronę Litinskyi.com i kup sobie holder.